Witam na kanale. Dziś zapraszam Was do BRICOMARCHE. Kto ma w swojej okolicy, może zobaczyć na moim kanale, co oferuje mój BRICOMARCHE i przejść zobaczyć do swojego. Tak jak wspomniałam, będę starała się, żeby każdy kolejny film był lepszy. Zobaczcie. Nie pani. Aha. Zobaczcie, jaki ładny cyklamen. Dobrze, super. Ten cyklamen jest za osiemnaście dziewięćdziesiąt dziewięć. Tak? Zobaczymy, czy są ceny na doniczkach.
Tak, są.
Doniczka, no, średnie, średnica dwanaście. Tak, co mamy? Hiacynty mamy też. Tak? Trzy hiacynty, trzy cebulki. Zobaczcie. Dziękuję. dziesięć dziewięćdziesiąt dziewięć. Fioletowy, tu jest odmiana jakaś fioletowa. O. Hiacynt. Fiolet. O, taki sukulent jest też, tak? Zobaczymy zaraz. O, zobaczcie.
Za dziesięć złotych.
Hmm, dobrze, za chwilę zobaczymy, co tam jeszcze ciekawego.
Za dziesięć złotych to jest.
Aha, o, zobaczcie tutaj, jakie ładne.
Tam z tyłu są.
Mhm, też ładne. No, dziękuję. Co tu mamy jeszcze? Zobaczcie, jaki ładna. Taka inna odmiana aloesu. Tak, aloes. No. Aloes Cosmo. Bardzo ładnie wygląda, patrzcie, tak. A czy jest cena na ten aloes?
A raz?
Tak. A mamy tutaj cenę, zobaczcie. Tak, bardzo ładny ten sukulent jest. Mhm.
Malutki.
Zaraz zobaczymy, pokażemy. Ale zobaczcie tą cenę, kosmiczna. Aloes trzydzieści cztery dziewięćdziesiąt dziewięć. Ta doniczka kosztuje malutka. Mała, no doniczka numer, średnicy ma trzynaście centymetrów. Zobaczcie, jakie też są śliczne azalie. Azalie są po dwadzieścia dwa złote. Tu Wam akurat pokazuję taki róż pudrowy. Bardzo ładna. Dobrze, zaraz zobaczymy. I jest biała też. I te azalie są po dwadzieścia jeden dziewięćdziesiąt dziewięć. No powiem Wam, że kurczę, trochę cena zaskakuje. Ale bardzo ładna. Taki sukulent znalazłaś, tak?
Tak, tam są też.
Aloes taki mały, ale zobaczcie to, taka mała doniczka. siedem dziewięćdziesiąt dziewięć. Ja nie mogę. Mhm.
Tam są.
Dobrze.
Kaktusy.
Tutaj.
I mamy taki aloes piętnaście dziewięćdziesiąt dziewięć. Oczywiście są fikusy też. A co to za kwiat? Homalomena. Cena trzydzieści pięć złotych. Tak ta doniczka wygląda. Zobaczcie. Powiem Wam, że widzę, że ceny w Brico kwiatów są po prostu... Co tutaj jeszcze takiego fajnego? Zobaczcie, jaki fikus w jucie. Ale cena też jest dwadzieścia sześć dziewięćdziesiąt dziewięć. Fikus.
Ale ładny fikus.
Mhm.
To wygląda, jakby była drapaczka dla kota.
No, jak drapak, tak. Co tutaj mamy jeszcze? Zobaczcie, to skrzydło kwiat, nie? Ale patrzcie na tą cenę. Ja nie mogę. Patrzcie. O kurczę, taka cena. No, droga. Taki mały fikus.
Ale ładne.
Ja ogólnie fikusa nie lubię. Ta mała doniczka kosztuje dziewiętnaście dziewięćdziesiąt dziewięć. Co tu mamy jeszcze? Oczywiście są storczyki w asortymencie. Tam była wcześniej cena, to może później przejdziemy na tamtą stronę.
To wygląda jak pietruszka.
A to wygląda ta roślinka jak pietruszka, ale nie wiem, jak ona się nazywa. A to paproć jest.
A.
A wygląda jak pietruszka, taka chyba inna odmiana tej paprotki.
<laughs>
No, faktycznie. Tu jest też taka roślinka zielona. No co to? Też paprotka, taka inna odmiana. dwadzieścia jeden dziewięćdziesiąt dziewięć. Oj, taka. Mhm. Mhm. Tak.
Ale ładne.
Ale ładna ta szeflera, zobaczcie to. Jaka ładna. No, superowa. A jest cena? Na tej doniczce jest. Tutaj mamy dwadzieścia sześć dziewięćdziesiąt dziewięć ta doniczka. O, tak ona wygląda.
Zobaczcie to.
Wow, ale wielkie.
I ta cena też nie, zobaczcie. Ja. Ale jak ktoś chce mieć szybko dużą roślinkę, to może sobie taką dużą kupić. Tak, widzę właśnie też. I zobaczcie tu, jaki duży skrzydło kwiat. I cena też bardzo duża.
Wielkie.
<laughs> Zobaczcie to.
Bardzo wysoka.
Tak. No. Także zobaczy, zobaczcie, jakie tu są te ceny, po prostu różne, różniste. Tak. Mhm. A tu Wam jeszcze nie pokazywałam tej roślinki. Co to za roślinka tutaj?
To jest...
Tutaj jest jakaś taka zniszczona czy coś, nie wiem. Miks roślin zielonych. Nie wiem, zobaczymy, czy da radę. Zobaczcie, to jest taka roślinka.
O.
Ktoś ją tutaj już potraktował źle. dwadzieścia dziewięć dziewięćdziesiąt dziewięć. Ta roślinka. Taka liściasta. Dobrze, zaraz. Mhm. A tutaj co mamy? Jest nazwa? Miks roślin zielonych. Ale te liście ma takie, zabarwiają się na czerwono. Nie znam tej rośliny. Nie wiem, co to jest. Nie jest też napisane, więc nie powiem, ale jak ktoś wie, to bardzo miło i się dowiem. A to jest też bardzo fajna roślinka i bardzo fajnie się ona yy, pnie. Ta doniczka dwadzieścia dziewięćdziesiąt dziewięć. Taki przegląd Wam tutaj zrobiłam kwiatów doniczkowych w BRICOMARCHE. Może Was zachęcę do tego, żeby tam przyjść i zobaczyć do swojego. A zobaczcie, tutaj jeszcze jest ten
Ale...
Sansevieria, ale taka doniczka. Zaraz zobaczymy. czterdzieści pięć złotych ta doniczka kosztuje. O, tak ta roślinka wygląda. No, nawet dosyć się prezentuje. Dobrze, bardzo dziękuję za dziś. Pozdrawiam.